Kupiec nasz, tu będzie nam hetmanił. Pójdzie, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Wybuchła pierwsza wojna światowa. Trzy mocarstwa, które pilnowały głazu na grobie Polski, stanęły teraz po dwóch stronach barykady. Żołnierze legionowi pod wodzą wspaniałego dowódcy, marszałka Józefa Piłsudskiego, ruszyli do boju. Wolność, równość, braterstwo, własne państwo na zawsze. To było hasło walczących Polaków.
Nie noszą nam pasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Straszne były te wojenne znoje. Polscy żołnierze często w dziurawych butach i potarganym stroju, potarganym mundurze walczyli o życie swoje i swoich rodaków. Czasem granat wysadził kuchenkę lub spaliły się magazyny z prowiantem. Głód i chłód były na porządku dziennym. Ale były też weselsze dni.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko. Zaświecił Miesiączek do okienka, zaświecił miesiączek do okienka. W koszulce stanęła w nim panienka, w koszulce stanęła w nim panienka.
O Jezu, a cóż to za wojacy?
O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to Spartacy, otwieraj, nie bój się, to Spartacy.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Ułani, ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci. Jedna panienka i niejedna wdowa zobaczy ułana, kochać by gotowa. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci.